Witam szanownych widzów na kanale Przylutowany. W dniu dzisiejszym chciałbym Was zaprosić na drugą część filmu odnośnie mojego systemu audio kina domowego. W poprzednim odcinku robiliśmy centralny głośnik, a w tym zrobimy dwa potężne subwoofery. Jesteście zainteresowani? Oglądajcie.
I tak oto wyglądają moje dwie skrzyneczki do głośników. Pojemność w tej chwili to jest gdzieś około sześćdziesięciu sześciu litrów. Płyta, z jakiej została skrzynka złożona, to jest osiemnastka. Jeżeli chodzi o przednią ściankę, tu już Wam mówię. Przednia ścianka, przednia ścianka trzydzieści jeden milimetrów, dosyć gruba. Tutaj będą jeszcze dodane wzmocnienia. I tak myślę, że obudowa, litraż obudowy zamknie się w sześćdziesięciu litrach. O, obudowa została sklejona klejem. O takim. Do tego jeszcze użyłem gwoździarki, jak widzieliście, Stanleya. Tutaj są wszywki trzydziestomilimetrowe. Ale powiem tak, że będzie cała konstrukcja wzmacniana wkrętami, z tego względu, że jak widzicie, to nie jest surowa płyta. To jest okleinowana i niestety klej się przykleja, prawda, tutaj do okleiny. Dlatego trzeba ją mocno tutaj wzmocnić. Tak samo zszywki, te gwoździki. Płyta wiórowa jest dość taką, ma rzadką konsystencję i tak aż za mocno nie trzyma. Trzeba naprawdę dużo tych gwoździ nawbijać, żeby to się trzymało. Ale żeby mieć pewność, żeby skrzynka tutaj się nie rozleciała, to wejdą jeszcze wkręty. Muszę jakoś sobie obmyślić, jak dać wzmocnienia. Na pewno, może pokażę. Wzmocnienie pójdzie e, tutaj po całości. Tak samo tutaj jest taki jak gdyby najcieńszy punkt, więc również będzie musiało iść tutaj wzmocnienie, czyli pójdą dwa wzmocnienia. E, nie mogę tutaj zasłonić tej przestrzeni z tego względu, że tutaj, pokażę, będzie szedł tunel bass reflex. E, nie wiadomo, czy nie będę musiał go przedłużyć, bo według programu do symulacji no dwadzieścia centymetrów przy sześćdziesięciu litrach to tam chyba na, gdzieś strojenie na czterdzieści herców, ale wiadomo, programom zbytnio nie należy ufać, więc będę tutaj na ucho stroił wszystko, więc tutaj też musi być przestrzeń wolna. A, najważniejsze, pewnie zastanawiacie się, jakiego głośnika, jakich głośników użyję do mojego, do moich subwooferów. A więc tak, to będzie S T X O symbolu. Oj, gdzie jest tutaj symbol? Będą to oj, S T X W trzydzieści dwa pięćset osiem M X. Fajny głośniczek, solidnie zbudowany, ma wentylowaną cewkę. Za te pieniążki naprawdę jestem zadowolony. Na chwilę obecną koszt zakupu takiego jednego głośnika to bodajże tam sto siedemdziesiąt osiem złotych. Producent zaleca do tego głośnika obudowę objętości pięćdziesięciu litrów i strojeniu trzydzieści pięć herców, ale z tego względu, że te głośniki będą grały najczęściej jako kino domowe, ja zdecydowałem się na troszkę większą budowę. A jak będzie w praktyce, zobaczymy. Dobra, będę teraz myślał nad tym, jak tutaj zrobić wzmocnienia. I tyle. Słuchajcie, zrobiłem taki wzór wzmocnienia. Nie wiem, czy to będzie widać, bo to było ołówkiem. Tutaj, gdzie są X-y, trzeba będzie wyciąć i po prostu wyjdzie na taka kratka wzmacniająca w środku. Podobna jeszcze chyba, ogólnie myślę, że dwie będą w jednej kolumnie. Jedna będzie w ten sposób szła, druga będzie szła tak. I myślę, że tyle za wzmocnień do subwooferka wystarczy. Dobra, będę brał się za wycinanie. Zrobiłem już tutaj te wzmocnienia w subwooferach. Kupa cięcia. Zeszło mi chyba z pół dnia. Wzmocnienia składają się z takich ramek. Tu jedna, tu druga.
I tu trzecia. Czyli mamy takie trzy wzmocnienia. Na rogach wstawię takie pod kątem ucięte listewki jeszcze, żeby nic tu nam się nie rozeszło. Trzeba te wszystkie ostre rogi zeszlifować papierem, żeby nie było żadnych świstów, jak głośnik będzie pracować. Do roboty! No i słuchajcie, wkleiłem już moje wzmocnienia. Dodałem tutaj te takie listewki wzmacniające, uszczelniające. Dodałem również tutaj to wzmocnienie, które wzmacnia. O, tutaj jest jak tunel reflex, tutaj jest jak gdyby cienko. No w sumie to i tak jest ponad trzy centymetry grubości, ale dla świętego spokoju zamontowałem jeszcze tutaj takie wzmocnienie. Już tutaj jest przygotowana górna pokrywa. Pasuje idealnie. Tak to wygląda w środeczku.
W dzisiejszym filmie to już wszystko. Mam nadzieję, że się Wam film podobał. Będzie jeszcze jeden odcinek odnośnie tych subwooferów. Zajmę się tam wykończeniem, czyli będzie szlifowanie, malowanie, wytłumienie, strojenie bass reflex, więc jeszcze przed nami kupa roboty. I oczywiście jeszcze zaprezentuję, jak to wszystko gra. A na dzisiaj to wszystko. Na razie.